Trump wciąż gra twardo w wojnie handlowej U S A i Chin, ale Azja zaczyna się powoli jednoczyć. Zamiast sankcji i przemówień, Xi Jinping rusza na tournée po krajach dotkniętych naciskiem Waszyngtonu. Czy Wietnam i inni sojusznicy U S A w tym regionie pójdą za Chinami? W tym samym czasie państwo środka precyzyjnie uderza w Amerykanów, od Boeinga przez logistykę i rolnictwo, aż po półprzewodniki i farmaceutykę. Nie wygląda to na emocjonalny odwet, tylko chłodną kalkulację najsłabszych punktów U S A. Po chwili namysłu Biały Dom grozi cłami na poziomie dwustu czterdziestu pięciu procent. Póki co to chyba jednak głównie marketing w wykonaniu Trumpa nastawiony na sprowadzenie Chińczyków do stołu negocjacyjnego. Czy Amerykanom uda się w porę dojść do porozumienia z Azjatami i kto na tej rywalizacji obecnie korzysta? Zatem dokąd zmierzał pieniądz w tym tygodniu? Sprawdźmy to.
Bizweek. Cotygodniowy przegląd świata biznesu i finansów.
Cześć, tutaj Damian Olszewski i witam Was serdecznie w programie Praktycznie o Pieniądzach i informacyjnej serii BizWeekExtra, bonusowym odcinku w środku tygodnia. Cały czas gorąco jest wokół rywalizacji U S A i Chin, dlatego mamy dla Was kolejną garść ważnych aktualizacji z tego frontu wydarzeń. Stałych widzów proszę więc jak zwykle o kredyt zaufania w postaci łapki w górę pod materiałem i ruszamy. Czas to pieniądz, więc zaczynajmy. Azja łączy siły przeciwko Ameryce? Trump otworzył drzwi dla przywódcy Chin. W kuluarach coraz głośniej mówi się o tym, że Trump planuje przekonać ponad siedemdziesiąt krajów do ograniczenia współpracy z Chinami w zamian za obniżkę amerykańskich ceł. Wydaje się jednak, że nie wszystko idzie po myśli amerykańskiego przywódcy. Coraz więcej krajów, które jeszcze niedawno stały murem za Waszyngtonem, dzisiaj głośno zastanawiają się, czy przypadkiem nie warto rozejrzeć się za alternatywami. I tutaj, jak na zawołanie, pojawia się Xi Jinping, który wprost deklaruje, że, cytuję, razem zabezpieczymy świetlane perspektywy naszej azjatyckiej rodziny. Chiński prezydent przemierza właśnie Azję i chyba nie mógł sobie wymarzyć lepszej atmosfery dla tych wizyt. Bowiem wydaje się, że nietypowa strategia Trumpa otworzyła przed nim drzwi wielu państw na oścież i rozłożyła przed nim czerwony dywan. Często mówimy tu o państwach do tej pory bardzo ściśle współpracujących z Amerykanami. Wyobraźcie sobie jednak, że aż dziewięciu z dziesięciu członków ASEAN, czyli Stowarzyszenia Narodów Azji Południowo-Wschodniej, oberwało cłami Trumpa najmocniej. Była to między innymi Kambodża czterdzieści dziewięć procent, Laos czterdzieści osiem procent, Wietnam czterdzieści sześć procent, Myanmar czterdzieści cztery procent, Tajlandia trzydzieści sześć procent, Indonezja trzydzieści dwa procent, Malezja i Brunei dwadzieścia cztery procent, Filipiny siedemnaście procent i Singapur, który jako jedyny z tej całej stawki dostał tylko podstawową dziesięcioprocentową taryfę. I właśnie w tym kontekście czternastego i piętnastego kwietnia Xi Jinping jako pierwszy kraj odwiedził Wietnam, gdzie oba państwa oficjalnie ogłosiły pogłębienie kompleksowego strategicznego partnerstwa, z naciskiem na słowo strategicznego.
W tym tygodniu Xi odbywa wizytę państwową w Wietnamie, Malezji i Kambodży.
This week, Xi is on a state visit of Vietnam, Malaysia, and Cambodia. He's out to position China as a stable partner, especially in comparison to the United States.
Chce pokazać Chiny jako stabilnego partnera, szczególnie w porównaniu ze Stanami Zjednoczonymi.
Uh, remember, Vietnam and Cambodia were among the nations hardest hit by Trump's reciprocal tariffs.
Pamiętajmy, że Wietnam i Kambodża były wśród krajów najmocniej dotkniętych przez wzajemne cła wprowadzone przez Trumpa.
Nie chodzi tu wyłącznie o wspólne zdjęcia czy deklaracje. To jawna demonstracja, że Chiny chcą być liderem w całym tym regionie. Z kolei przyparty do muru Wietnam, jeszcze niedawno wzorowy sojusznik U S A, który jako pierwszy po tak zwanym Dniu Wyzwolenia ukłonił się w pas przed Trumpem, gotów do dialogu i współpracy, właśnie zrobił krok w bok. I to wcale nie taki nieśmiały. Widać więc wyraźnie, że w obliczu obecnej niestabilności polityki U S A Wietnam próbuje łapać równowagę między tymi dwoma biegunami, a może nawet przesuwa środek ciężkości bardziej w stronę Pekinu.
Podczas wizyty podpisano dziesiątki porozumień o współpracy, między innymi w zakresie łańcuchów dostaw i połączeń kolejowych.
His first overseas visit of the year. The countries signed dozens of cooperation agreements, including on supply chains and railway connectivity.
Chiny od dawna są największym partnerem handlowym Wietnamu. W ubiegłym roku wartość handlu między tymi krajami osiągnęła dwieście sześćdziesiąt miliardów dolarów.
China has long been Vietnam's top trading partner, with bilateral trade reaching two hundred sixty billion dollars last year.
Ale Stany Zjednoczone, będące drugim co do wielkości partnerem Wietnamu, również odgrywają kluczową rolę.
But the U S, Vietnam's second largest partner, is also vital, with two-way trade totaling one hundred fifty billion dollars.
Dwustronna wymiana handlowa z U S A wyniosła sto pięćdziesiąt miliardów dolarów.
Zatem jak na te rewelacje reaguje lider Białego Domu? Można powiedzieć, że w swoim stylu, czyli z nieskrywaną pretensją.
Nie obwiniam Chin, nie obwiniam Wietnamu, oni się dzisiaj spotykają, czy to nie wspaniałe?
I don't blame China. I don't blame Vietnam. I don't. I see their meeting today. Is that wonderful?
To takie urocze spotkanie.
Isn't it a lovely meeting? They're meeting by trying to figure out how do we screw the United States of America.
Spotykają się, żeby ustalić, jak tu wykiwać Stany Zjednoczone Ameryki.
Wietnam dużą część gospodarki buduje właśnie na eksporcie i na silnym przywiązaniu do Amerykanów, ale obecność Chin na tym terenie także jest zauważalna. Potężny sąsiad Wietnamu również chce być tam obecny i wydaje się, że Wietnamczycy będą kontynuowali politykę zbliżenia do Chin, zwłaszcza w obliczu niepewności generowanej przez politykę celną Stanów Zjednoczonych.
Wietnam radził sobie bardzo dobrze w ostatnich latach, głównie dzięki inwestycjom typu Greenfield z Chin.
Vietnam has done very well during the last few years, thanks to greenfield investment from China.
Granica chińsko-wietnamska jest pełna fabryk produkujących na rynek amerykański, głównie dla U S A.
The border, the Vietnam-China border is full of factories producing for, for the U S, mostly for the U S.
I właśnie to Trump chce powstrzymać, jeśli Wietnamczycy chcą zawrzeć umowę, żeby uniknąć ceł importowych ze strony U S A.
And this is exactly what Trump intends to stop if uh, the Vietnamese uh, want to strike a deal to avoid import tariffs from the U S.
Natomiast Xi wysyła jasny komunikat pod tytułem: słuchajcie, jeśli chcecie być częścią mojego łańcucha dostaw, to lepiej zatrzymajcie te fabryki i dalej importujcie z Chin.
And I think she's exactly trying to say, look, if you want to be in my supply chain, it's better keep my
Factories.
Teraz natomiast przywódca Chin kontynuuje swoją podróż po Azji, zbierając kolejnych sojuszników, szczególnie tych pokrzywdzonych przez słynną tablicę z Dnia Wyzwolenia. Następna na jego liście była więc Malezja.
马来 西亚是 重要的新兴市场国，也是全 球南方重要一员。
Malezja to ważny kraj rozwijającego się rynku i kluczowy członek tak zwanego globalnego południa. Chiny i Malezja dzielą szerokie, wspólne interesy.
中马两国拥 有广泛的
Ten rok to pięćdziesiąta rocznica nawiązania stosunków dyplomatycznych między naszymi krajami, obchodzona jako Rok Przyjaźni Chiny-Malezja.
今年是 中马建交五十周 年暨中马友谊。过 去五十年，中 马双边 贸易额增长了近一 千倍。
Przez ostatnie pięćdziesiąt lat handel między Chinami a Malezją wzrósł niemal tysiąckrotnie.
两国人 民的友好交往 历程证明，我们不 仅是隔海 相望的好邻居，更是志 同道合的好朋友，携手 发展的好伙伴。
Historia przyjaznych relacji między naszymi narodami pokazuje jedno. Nie tylko jesteśmy dobrymi sąsiadami po drugiej stronie morza, ale także bliskimi partnerami o podobnych wartościach, którzy wspólnie dążą do rozwoju.
Tak się składa, że Chiny są największym partnerem handlowym Malezji już od szesnastu lat z rzędu, a wartość wymiany handlowej sięga dwustu dwunastu miliardów dolarów. Dla porównania wymiana handlowa między Stanami a Malezją wynosi zaledwie osiemdziesiąt miliardów dolarów. Tutaj warto zaznaczyć, że głównym celem oprócz pogłębienia współpracy jest utworzenie dwustronnego systemu handlowego i to, uwaga, bez wykorzystania dolarów amerykańskich. Kolejna na trasie chińskiego przywódcy będzie Kambodża.
W piątek planowane jest zakończenie tej podróży w Kambodży.
Xi is set to conclude his tour in Cambodia on Friday, his first visit there in nearly a decade.
Będzie to pierwsza wizyta w tym kraju od prawie dekady.
The trip comes at a time when U S aid cuts have led to the shutdown of critical programs in health, sanita- sanitation and mine clearing.
Wizyta odbywa się w czasie, gdy cięcia finansowania ze strony U S A I D doprowadziły do zamknięcia ważnych programów w obszarach ochrony zdrowia, sanitariatów oraz rozminowywania terenów.
That's creating a vacuum China is eager to fill through its own development initiatives.
Powstałą lukę Chiny chętnie wypełnią w ramach własnych inicjatyw rozwojowych.
Chiny mają teraz wręcz idealną okazję, żeby zwiększyć wpływy w regionie i to dzięki posunięciom największego rywala. Metody Trumpa wydają się być co najmniej nierozważne, skoro kraje takie jak Wietnam, Kambodża czy nawet Korea i Japonia teraz poważnie rozmawiają z Chinami. Pamiętajmy, że do tej pory były to państwa mocno powiązane z U S A i wręcz sojusznicze, w których można było upatrywać wsparcia w głównej rywalizacji mocarstw. I teraz pytanie, skoro rywal w tej wojnie od początku jest jeden, to po co przed ostateczną bitwą odtrącać od siebie sojuszników, z którymi można było współdziałać przeciwko Chinom? Macie jakiś pomysł? Jeśli tak, to chętnie poczytam w komentarzach.
I'm telling you, these countries are calling us, kissing my ass.
Mówię wam, te kraje do nas wydzwaniają i całują mnie w tyłek. Umierają z chęci, żeby zawrzeć umowę.
They are, they are dying to make a deal.
Proszę pana, proszę, zawrzyjmy umowę, zrobię wszystko, zrobię wszystko, panie.
Please, please, sir, make a deal. I'll do anything. I'll do anything, sir.
Chyba nikogo nie powinno dziwić, że w takiej sytuacji znajdzie się grono państw silnie uzależnionych od amerykańskiej łaski, takich, które przyparte do muru zgodzą się na wszystko, ale po wzięciu drugiego oddechu zaczną szukać alternatyw. Nikt z nas nie lubi nie mieć żadnego wyboru. Czasem odnoszę więc wrażenie, że te amerykańskie małe zwycięstwa dla ego są tak naprawdę na rzecz dużych kroków dla Chin, które korzystają z pozostawionego niesmaku. Bo o ile jeszcze niedawno mówiło się o rozdrobnieniu i chaosie w globalnych układach, to dzisiaj Powoli ten chaos zaczyna nam się układać. Tyle że ten proces integracji nie dzieje się wokół Waszyngtonu, a raczej przeciwko niemu, a przynajmniej takie są zakusy wielu mniejszych i większych graczy, przyglądających się tej rywalizacji z uwagą. Europa także nie pozostaje w tej kwestii bierna. Unia i Chiny prowadzą już rozmowy na temat wprowadzenia minimalnych cen dla chińskich samochodów elektrycznych eksportowanych do Europy. Wszystko po to, aby móc zrezygnować z wysokich ceł, które sięgają nawet czterdziestu pięciu procent, nałożonych w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, aby chronić europejski rynek. Europa rozważa więc poważnie jakiegoś rodzaju regulacje, które pozwoliłyby tej chińskiej fali napłynąć do Europy. Co prawda negocjacje w tej sprawie dalej są na wczesnym etapie i jak dotąd nie ustalono żadnych konkretnych stawek ani mechanizmów działania, ale to na pewno ogromna zmiana w polityce Unii, która do tej pory nie sympatyzowała w tym zakresie z Chinami. Zresztą groźba zalania europejskiego rynku chińskim towarem przekierowanym z U S A wciąż jest potencjalnym zagrożeniem dla naszych producentów. Chociaż chłonność rynku to także nasza potencjalna karta przetargowa w tej rozgrywce mocarstw. Europa powoli też przekierowuje uwagę przemysłu w stronę zbrojeniówki, aby docelowo stać się niezależną od amerykańskiego parasola ochronnego. Stąd ostatnie spektakularne wzrosty akcji niemieckich, francuskich czy włoskich spółek. Rheinmetall, Leonardo czy B A E Systems to tylko kilka marek, które mocno zyskały w ostatnim czasie na znaczeniu i oczywiście wycenie rynkowej. Ten efekt może się zresztą jeszcze pogłębić, jeśli Unia zdecyduje się na jakimś etapie uzależnić dofinansowania od kraju pochodzenia zakupów zbrojeniowych. Zakładam, że zarówno Francuzi, jak i Niemcy będą do tego dążyć. Ponadto niebawem na znaczeniu może zyskać także Airbus, który dzięki uderzeniu Chińczyków w amerykańskiego Boeinga także ma całkiem spore pole do popisu. Tak się składa, że akcje każdej ze wspomnianych firm znajdziecie na platformie partnera odcinka. Na Freedom dwadzieścia cztery macie dostęp do ponad miliona instrumentów finansowych, w tym piętnastu różnych giełd, tysiąca pięciuset E T F-ów i ponad czterdziestu tysięcy akcji różnych spółek. Platforma brokera znacznie ułatwia więc inwestowanie globalne i geograficzną dywersyfikację aktywów, a szeroki dostęp do różnych rynków to obecnie naprawdę spory atut. Do tego do końca kwietnia, czyli jeszcze przez jakieś dwa tygodnie, nadal obowiązuje promocja, dzięki której nowi klienci otrzymują bonusowe akcje na start. W puli jest od trzech do nawet dwudziestu powitalnych akcji o wartości od trzech do ośmiuset dolarów każda, a listę dostępnych akcji widzicie właśnie na ekranie. Aby spełnić warunki promocji, wystarczy zasilić konto kwotą zgodną z progami, wpisać kod promocyjny i odebrać swoje bonusowe akcje. Niektórzy z Was mieli więcej szczęścia niż inni, więc życzę powodzenia w losowaniu. Zatem po odbiór promocyjnych akcji i możliwość budowania własnego globalnego portfolio akcji i E T F-ów zapraszam jak zwykle do linka w opisie filmu. Życzę dużo szczęścia w losowaniu.
Chiny przechodzą do ofensywy, a Biały Dom nakłada dwieście czterdzieści pięć procent cła? Kiedy to się kończy? Wygląda na to, że chiński smok nie tylko się przebudził, ale także zaczyna ziać żywym ogniem. Wojna handlowa trwa w najlepsze, a z każdym kolejnym dniem coraz wyraźniej to Pekin przejmuje w niej inicjatywę. Co prawda wczoraj administracja Trumpa postraszyła Chińczyków taryfami w wysokości dwieście czterdzieści pięć procent, ale to, co robi wrażenie na pierwszy rzut oka, po przyjrzeniu się bliżej traci już swój dawny blask. Bowiem w dokumencie Białego Domu przedstawiono, że Chiny są objęte nawet dwustuczterdziestopięcioprocentowym cłem. Jednak taka stawka obejmie tak naprawdę wyłącznie skrajne przypadki. Wliczono w nią bowiem studwudziestopięcioprocentową taryfę wzajemną, dwudziestoprocentowe cła z tytułu walki z kryzysem fentanylowym i taryfy z sekcji trzysta jeden w wysokości od siedmiu i pół do nawet stu procent. Tymczasem w praktyce nie wszystkie, a jedynie wybrane towary mogą zostać objęte maksymalną dwustuczterdziestopięcioprocentową stawką, jak na przykład igły czy strzykawki. Swoją drogą sekcja trzysta jeden to jedno z tych narzędzi, które Waszyngton lubi wyciągać z szuflady, kiedy tylko dyplomacja nie działa, a cierpliwość zaczyna się kończyć. To taki prawny młotek, który pozwala U S A reagować na nieuczciwe praktyki handlowe, jak kradzież własności intelektualnej, przymusowy transfer technologii, czy też blokowanie dostępu do rynku. Jak na te wieści zareagowały Chiny? Trochę bagatelizując już znaczenie tych zagrywek. Według Chin zwiększenie wysokości taryf z ekonomicznego punktu widzenia nie ma już większego znaczenia, a dalszą zabawę w podwyższanie stawki Pekin będzie po prostu ignorował. Chyba że U S A będą nadal wyrządzać realne szkody prawom i interesom Chin. Wtedy odpowiedź ma być stanowcza. Tak jak zresztą wyglądało to do tej pory, bowiem państwo środka nie bawi się w jakieś półśrodki, pojedyncze cła, groźby czy zapowiedzi. Z ich strony to już skoordynowana kampania, która ma jeden konkretny cel: uderzyć w najsłabsze punkty amerykańskiej gospodarki i podważyć pozycję U S A jako globalnego lidera. Najpierw była więc wymiana ciosów celnych, w której Pekin powoli zaczął przeważać. Całą ścieżkę do tego stanu rzeczy przedstawiam wam w ostatnim odcinku, który warto nadrobić. Teraz natomiast prezydent Chin ruszył w tournée po Azji, żeby zacieśnić sojusze i dopiąć współpracę regionalną. Wcześniej natomiast zastosował całą serię precyzyjnych uderzeń w kluczowe sektory dla U S A, co na pewno rozwścieczyło administrację Trumpa, która w tej chwili ma pełne ręce roboty. Jak zatem zaatakowało państwo środka? Po pierwsze, Chiny uderzyły w amerykański przemysł lotniczy.
Chińskie władze nakazały bowiem trzem największym krajowym liniom lotniczym, czyli Air China, China Southern i China Eastern, natychmiastowe zawieszenie wszystkich dostaw samolotów Boeing oraz wstrzymanie zakupów amerykańskich części zamiennych i komponentów. Mówimy więc o zamrożeniu kontraktów na sto siedemdziesiąt dziewięć maszyn z dostawami zaplanowanymi na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Air China miała odebrać ich czterdzieści pięć, China Eastern pięćdziesiąt trzy, a China Southern aż osiemdziesiąt jeden. Mówimy o potężnych pieniądzach. Zwłaszcza dla Boeinga, który w ostatnich latach zaliczył już niejedną wpadkę. Jeśli chcecie poznać barwną historię problemów tej marki, link macie tutaj. Zrobiliśmy o tym cały naprawdę ciekawy odcinek. Na razie akcje amerykańskiej korporacji nie reagują jakoś specjalnie dynamicznie. Być może między innymi dlatego, że na pomoc Amerykanom pospieszyli już Rosjanie, którzy zwęszyli okazję do odblokowania zamrożonych środków poprzez zakup samolotów. Putin chce więc sprytnie wykorzystać moment i ugrać coś dla Rosji, pomagając Trumpowi w trudnej sytuacji. Czyż to nie genialne? Wilk syty i owca cała. Póki co Waszyngton milczy w kontekście tej propozycji, ale nie zdziwiłoby mnie, gdyby do takiej lub podobnej transakcji w końcu doszło. Podobnych okazji na wyrwanie kawałka tortu, kiedy dwóch największych bije się o władzę, pewnie będzie coraz więcej, więc miejmy nadzieję, że Europa, a w szczególności Polska, także będzie nadstawiać uszu. Nowy układ dopiero się formułuje i wiele zależy od tego, jaką pozycję sobie w nim wypracujemy. Jeśli chodzi o sektor lotniczy, to według prognoz właśnie Chiny mają w najbliższych dekadach generować aż dwadzieścia procent globalnego popytu na nowe samoloty. W ramach obecnych nacisków politycznych Chiny zapowiedziały już, że przyszłe zamówienia będą trafiać wyłącznie do Airbusa oraz chińskiego producenta, czyli firmy Comac. Dla Boeinga może to zatem oznaczać długofalową izolację od jednego z najważniejszych rynków na świecie. Po drugie, do gry niespodziewanie wkracza Hongkong. Wyobraźcie sobie, że od szesnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku wstrzymano przyjmowanie przesyłek morskich i lądowych kierowanych do Stanów Zjednoczonych, a już od dwudziestego siódmego kwietnia zablokowany zostanie także transport lotniczy. Czyli mówimy o pełnej blokadzie logistycznej. Dla przypomnienia jest to odpowiedź Chin na zniesienie programu De Minimis, który pozwalał na bezcłowy import paczek o wartości do ośmiuset dolarów do U S A oraz nałożenie ceł na przesyłki e-commerce z Hongkongu i Chin. Pamiętajmy, że dla liderów chińskiego rynku e-commerce jak Temu, Shein czy AliExpress To może być naprawdę nie lada wyzwanie. Po trzecie, na czarną listę trafiło osiemnaście amerykańskich firm, w tym dwanaście zbrojeniowych gigantów, takich jak Lockheed Martin, Raytheon, General Dynamics, Boeing Defense, Palantir i Insitu. Te firmy znalazły się na chińskiej liście kontroli eksportu, co oznacza zakaz sprzedaży dóbr podwójnego zastosowania i ograniczenie ich dostępu do chińskiego rynku. Dodatkowo sześć z tych firm wpisano na tak zwaną listę nierzetelnych podmiotów. To akurat nie tylko mocny sygnał polityczny, ale i realne ograniczenia, od zamrożenia aktywów przez zakaz prowadzenia działalności w Chinach, aż po wizyjny ban dla kierownictwa i ich rodzin. Po czwarte, Chiny nałożyły osiemdziesięcioczteroprocentowe cło na amerykańskie półprzewodniki produkowane z wafli na terenie U S A. Cła objęły więc między innymi chipy produkowane przez Intela, Texas Instruments, Analog Devices, On Semiconductor oraz inne firmy mające własne fabryki w U S A. Dla nich także będzie to spory problem. Po piąte, Pekin uderzył także w amerykańskie rolnictwo i zawiesił import soi, kukurydzy i wieprzowiny z U S A, rzekomo z powodu wykrycia zanieczyszczeń i pestycydów w dostawach. Chińskie służby fitosanitarne cofnęły licencje eksportowe trzem największym amerykańskim firmom handlującym soją. Tutaj warto wspomnieć, że dotkliwie skutki wojny handlowej odczuła także amerykańska wołowina.
Over the weekend, China decided that they didn't care about the fact that Trump canceled the tariffs on computers, smartphones, and toys, and decided to cancel their imports of U S beef.
W weekend Chiny stwierdziły, że mają gdzieś to, że Trump zniósł cła na komputery, smartfony i zabawki. Zamiast tego anulowały import amerykańskiej wołowiny. I teraz uwaga, to są bardzo celowe uderzenia w czerwone Stany, czyli te republikańskie, w ich rolnictwo.
And these are targeted red state attacks on our agriculture industries that are very strategically done. It's over two point five billion dollars of beef exports.
Bardzo strategiczne zagranie. Mowa o ponad dwa i pół miliarda dolarów eksportu wołowiny.
And despite the fact that Republicans have stated over and over again over the course of the past week that China needs us more than we need them, they went ahead and replaced us with Australian beef.
A mimo że republikanie cały ostatni tydzień powtarzali, że to Chiny bardziej potrzebują nas niż my ich, Chiny po prostu zamieniły nas na australijską wołowinę.
Po szóste, Chiny zaczęły dokręcać śrubę nie tylko w branżach, które już omówiliśmy, ale też w szeregu innych strategicznych sektorów. Zmiany są na tyle przemyślane, że uderzają punktowo dokładnie tam, gdzie Ameryka jest szczególnie wrażliwa. Weźmy na przykład metale ziem rzadkich. Eksporterzy takich surowców jak gadolin, terben, samarium, dyspros, lutet czy skant muszą teraz przechodzić przez złożone procesy licencyjne nałożone przez chińskie Ministerstwo Handlu. W praktyce oznacza to jedno: wąskie gardła dla amerykańskich producentów, którzy są mocno uzależnieni od dostaw właśnie z Chin. Taki wybór nie jest dziełem przypadku i strzałów na oślep. W tych pierwiastkach Chiny mają niemal stuprocentowy udział w rynku. Poza tym warto spojrzeć, gdzie metale ziem rzadkich mają swoje zastosowanie, bo w ten sposób łatwo zrozumieć, dlaczego są aż tak kluczowe dla nowoczesnego przemysłu.
Podobnie precyzyjnym chińskim uderzeniem zostały objęte także farmaceutyki. Produkty takie jak durvalumab, stosowane w terapii nowotworów, czy też tirzepatid na cukrzycę podlegają wzmożonym kontrolom celnym i biurokratycznym opóźnieniom. Chińska Narodowa Administracja Produktów Medycznych objęła dodatkowymi inspekcjami konkretne zakłady produkcyjne w Indianie i Karolinie Północnej. Tutaj niestety nie będzie się liczyło dobro czy zdrowie obywateli. To będzie brutalna jazda bez trzymanki z uderzaniem w czułe punkty nie tylko biznesu, ale całych narodów. Natomiast w przeciwieństwie do amerykańskiego, pompatycznego stylu z przedstawieniem dla publiki, Chiny działają po cichu, ale za to metodycznie i długofalowo. Nie ma tam huku, specjalnych fajerwerek i dramatyzmu, dlatego to my będziemy przybliżać wam, co dokładnie zrobili. Inaczej dość ciężko się w tym połapać. I chyba właśnie to robi w tym wszystkim największe ogólnoświatowe wrażenie. W tej reakcji nie ma bowiem emocji, tylko coś na zasadzie cios za cios, tylko z zimną kalkulacją. Trochę taka snajperka versus kałasznikow. Przekaz jest natomiast prosty. Gospodarz myśli, że ma władzę, ale parobek zna układ domu nieco lepiej i wykorzysta każdy zakamarek, w którym przez dekady ścierał kurze. Przyznacie, że trochę tak to wygląda. Wojna hegemona z pretendentem nabiera więc impetu, a Europa, podobnie do Azji, prędzej czy później zostanie zmuszona do podjęcia kroków w czyjąś stronę. Pytanie, co powinniśmy w tej sytuacji zrobić? Trzymać się sojuszu z U S A? Dogadać się z Chinami? Czy może zrobić wszystko, aby trzymać się środka i czerpać korzyści z tej właśnie rywalizacji? Jak uważacie? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Ostatnio byłem wręcz zaskoczony tym, jak wielka jest sympatia do Chin generowana przez antypatię do Trumpa. Jeśli natomiast nadal jesteście ciekawi strategii Trumpa, to warto obejrzeć odcinek o reindustrializacji Ameryki, ukrytym planie obniżenia wartości dolara, czy też o tym, jak U S A przypadkiem uderzyły w czuły punkt Rosji. Warto subskrybować kanał na dole i pamiętajcie także o ofercie partnera odcinka, bez którego to, co robimy, nie byłoby możliwe. Wiernych widzów proszę o hashtag BizWeekExtra w komentarzu i mam nadzieję, że widzimy się za moment. Cześć!